Dzień dobry. Dzisiaj przychodzimy do Was jako kwiatki polskie.
Tak.
Co wy na to? Ładne jesteśmy, kwiatki polskie? Tu mam nawet takie kwiatki.
No.
No. Co wy na to? A my na to jak na lato, bo pogoda iście, iście letnia.
Tak.
No. Właśnie Tobiasz przed chwilą nagrał życzenia dla kwiatków polskich.
Takie słowo właściwie, nie życzenie.
Takie słowo, że tak powiem, bo to, prawdę mówiąc, dzisiaj media, które są blisko ludzi i ich spraw, to jest dopiero coś. I w ogóle komunikować się chociażby przez YouTube, czyli być tak blisko siebie, co to znaczy, nie? Czyli blisko ludzkich spraw, jak my to mówimy, ludzkiego gadania.
Tak.
Ludzkiego gadania o życiu.
Od razu mi się skojarzyła piosenka W labiryncie ludzkich spraw.
No. No, był taki serial W labiryncie, no, ludzkich spraw i była piosenka.
Tak.
A propos, że dzisiaj naprawdę wyjść z tych okrągłych, wyuczonych słów, a naprawdę posługiwać się językiem takim ludzkim, swoim, osobistym takim, nie? Znaczy osobistym, no takim ludzkim, takim docierając po prostu, znaczy nie, nawet nie docierając, tylko utożsamiając, że tak naprawdę wszyscy jesteśmy ludźmi, nie? Wszyscy mamy jakieś tam emocje, wszyscy mamy jakieś tam, wszyscy, wszyscy, nie wszyscy, no właśnie. Wczoraj nagrywałam a propos tego betonu, nie? Tego betonu, no nie wszyscy chcą po prostu się otworzyć, że tak to nazwę, na swoje własne uczucia i emocje, bo się, no nie będę tego określać dlaczego. A to jest taki nasz zasób, to jest nas, to nas może, to nas wszystkich dotyczy i dotyka przecież. Bo jeżeli jestem żywą istotą, żywą, macie tego żywczyka, no siedzi na wózku, zobaczcie, jaki on jest żywy. To znaczy, to jest, wiecie, to jest to coś. Czyli jeżeli jesteś żywym człowiekiem, no to czujesz chyba, prawda?